Coraz wyżej w rankingach Warszawa. Napis z dropsa, szyld na wychodku. Szymek daje wykładnię prawa, Włodek lewa, Bolek po środku. Władek dochtor, choć braknie mu czasu leczyć dzieci, to umie też głupi. I nie koniec to. Bartek zza Lasu z dochtoratem na targu go kupił. Mocno zszyty, nie prowizorka. Głos zabiera w każdej debacie. I Barbaria już prawie dochtorka. Lewatywę robi oświacie. Takie czasy. Ludzie się cieszą i bez przerwy trwa walka o tron. Kto nie dochtor albo profesor, do Brukseli, sio! Albo i won!